Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Witam Was na kanale Agnieszka M P Vlog. Chyba tak oficjalnie nie witałam się od kilku dni, ale ciągle o tym zapominam. A dzisiaj zaczynamy vloga nie w hotelu, nie na balkonie, a już w miejscu, które nazywa się, oczywiście zapomniałam jak, Kalives albo Kalives. Nie wiem, ponieważ w greckim niestety nie jestem dobra. Ale plan na dzisiaj to zwiedzanie wiosek. Mamy w planach aż pięć wiosek tutaj w okolicy Chanii. Tak naprawdę to nie jest tak daleko, bo około pół godziny do czterdziestu pięciu minut od Chanii, także pokażemy Wam kilka wiosek w tej okolicy, a później jeszcze udamy się nad jezioro, także zapraszam na vloga. Dużo miejsc noclegowych, długa, długa plaża. Co prawda plaża jest bardzo e, taka wąska, ale bardzo długa, ciągnie się przez praktycznie całą wioskę i dużo jest tutaj takich miejsc, właśnie jakichś barów, gdzie można się zatrzymać, napić czegoś, coś zjeść, także myślę, że bardzo fajna wakacyjna miejscówka. My trochę liczymy dzisiaj również na takie wioski bardziej klimatyczne niż wakacyjne, także zobaczymy, jak się uda zwiedzać, ale na pierwszy rzut mamy to, co jest najbliżej, czyli właśnie ta wioseczka. No i jak widzicie, miejsc nie brakuje. Jest sobota rano, więc mogłoby tak naprawdę być tłoczniej, a jest naprawdę w porządku. Dużo miejsc parkingowych, też nie było żadnego problemu, żeby zaparkować. No i jak widzicie, nawet jest coś dla dzieciaków do zabawy. Myślę, że fajne miejsce właśnie na takie wakacje. E, wakacje, wakacje, o takie wiecie, ze zwiedzankiem i tak dalej. Może podejdziemy jeszcze nad wodę, bo chciałabym zrobić zdjęcie góry, która jest tam. Jakby to powiedział mój kolega, sama wioska dupy nie urywa, <laughs> ale jest fajna dość. Podoba mi się na przykład to miejsce. Tutaj jest taka, taki mały bar, restauracja, nie wiem. Rzeka i po tej rzece pływają kajakami. Tylko tam dalej za krzakami to teraz nie widzicie. Także ma kilka uroczych miejsc i na pewno ma spoko plażę. A sama wioska jest taka, no po prostu okej, możecie sobie podejrzeć takie zwykłe domy. Więc też spoko. Raz, dwa, trzy i tym oto sposobem przetransportowaliśmy się do kolejnej wioski. Witam Was.
Vamos. Vamos jest małą wioską położoną trochę dalej od morza niż poprzednia, w której byliśmy. I tak naprawdę pomimo tego, że znajduje się niespełna dwieście metrów nad poziomem morza, to i tak czujemy się tutaj trochę jak w górach, bo droga jest bardzo kręta, a sama wioska jest położona tak, że chodzi się z górki pod górkę. No i oczywiście ma piękne widoki na okoliczne niewielkie szczyty. Bardzo klimatyczne miejsce. Ale szukamy jeszcze jakichś fajnych historycznych budynków, bo wiemy, że gdzieś tutaj takie są.
Remember those days, those L's, I couldn't sleep right. Now I get paid, vacay, I'm staying B-side. Breaking the blues over steak, I gotta eat right. You could be my peace sign. I don't need bad energy around me. I just need sun, you're so cloudy. I wake up good, you're so grouchy. Please get from round me.
Dzień dobry, cześć. Ale ja nic nie mam, wiecie? Ja tylko tak sobie przyszłam. No, przepraszam. No. Vamos ma stare miasto, a w zasadzie starą wioskę. Wybierzemy się jeszcze zobaczyć te miejsca, zanim pojedziemy dalej. No już, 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 już. Ojej, ojej, ojej. No tak. Masz moją rękę, masz. Nie chce mi dać spokoju. I ugniata asfalt ze szczęścia, słuchajcie. Co, dziewczynko? Moja kochana. Najpewniej normalnie przeszłabym koło tego budynku i na niego nie zwróciła uwagi, ale wyczytałam właśnie w ulotce, że tutaj kiedyś znajdowała się szkoła dla dziewcząt, a teraz jest mały guest house. Także zaczyna się ciekawie. Zrobimy takie nie do końca kółeczko, ale wszystko jest super opisane na mapie, także fajnie, że będę mogła też wam trochę o tym poopowiadać. Tutaj znajdował się kiedyś taki zajazd dla farmerów, którzy przyjeżdżali do wioski sprzedawać swoje produkty. I co ciekawe, tutaj z przodu oni trzymali swoje konie podczas nocowania właśnie w tym miejscu, a w wiosce sprzedawali produkty, które e, jakby robili na swoich farmach, hodowali, nie wiem, produkowali, o. Tutaj w tym przepięknym budynku znajdowała się kiedyś fabryka oliwy. Tutaj właśnie tłoczyli oliwę. Natomiast w tym momencie oczywiście jest to kolejny guest house, także jak widzicie, jest tutaj gdzie przenocować, jeżeli chcielibyście trochę więcej czasu spędzić właśnie w Vamos. Kolejnym punktem na mapie naszej wycieczki jest ten kościół, który jest jednym z najstarszych budynków właśnie w Vamos. Prowadzi do niego naprawdę przeurocza dróżka. I tutaj w tej okolicy znajdowały się również kiedyś taki sad z drzewami cytrusowymi oraz cmentarz. Idziemy dalej.
Kolejny kościół na mapie Vamos to Agios Georgios Church. Nie wiem, czy to się tak czyta, musicie mi wybaczyć, bo tak jak mówiłam, grecki nie jest moją najmocniejszą stroną. Niemniej jednak tuż przy tym kościele znajdował się kiedyś cmentarz i również kiedyś znajdował się tutaj budynek, w którym e, przechowywano kości. Taka ciekawostka. Dzisiaj to wygląda całkiem okej. Ale ciekawa jestem, czy ten dzwon u góry czasem jeszcze dzwoni. Tutaj znajdowała się katolicka szkoła dla chłopców, która została e, zamknięta. E, a teraz budynek podobno w latach osiemdziesiątych był wyremontowany e, i w tym momencie służy jako takie centrum kulturalne, można powiedzieć. Pomimo mapy trochę się zgubiliśmy na chwilę, ale już trafiliśmy na dobre tory. To jest droga, która jest pozostałością po Turkach właśnie w Vamos. I to jest droga oryginalna, bardzo dobrze zachowana, przynajmniej tak twierdzą. No i właśnie taki fragment jest zaznaczony na mapie, żeby się nim przejść i nacieszyć. Także cieszymy się i idziemy na jakiś lunch, bo już nam tutaj zeszło ponad dwie godziny. Nie wiem, jak to się stało, ale Vamos nas wciągnęło totalnie. <laughs> Tutaj była kiedyś ulica handlowa, dzisiaj niestety świeci pustkami, ale po lewej też widzę, że jest jakiś guest house. Także takich e, miejsc tutaj jest mnóstwo. Po drugiej stronie tej ulicy niestety są głównie nieużytki. E, wszystko jest albo no, w jakimś remoncie chyba, albo w rozbiórce, nie wiem. W każdym razie jest puste i naprawdę ktoś, kto lubi urbex, myślę, że <laughs> by się tutaj odnalazł. Zastanawiam się, czy to będzie właśnie remontowane, czy to rozbierają, bo tak jak mówiłam wcześniej, nie mam pojęcia, nie dostaliśmy tej informacji, ale na przykład na zdjęciu w broszurze, którą mamy, jest w tym budynku balkon. A na żywo już go nie ma. Tutaj kiedyś znajdował się posterunek policji. Jak dobrze słyszycie, wszystko, co wam mówię, było. A teraz jest coś innego albo czegoś nie ma. Natomiast e, dowiedzieliśmy się, że w tym momencie mieszka tutaj jakiś e, lokalny malarz. No niestety go nie spotkaliśmy. Kończymy zwiedzanie Vamos. E, I to nie jest tak, że ja się tak świetnie przygotowałam, ale dasz mi na chwilę? Byliśmy w informacji turystycznej i wzięliśmy taką ulotkę. W ulotce świetnie jest opisana cała trasa po Starym Mieście, także skorzystaliśmy z tego. Ja przy okazji mogłam wam coś opowiedzieć. Jeżeli się do Vamos wybierzecie, to kierujcie auto właśnie na Centrum um, Informacji Turystycznej, ponieważ tutaj raz, że będą jakieś miejsca do zaparkowania, a dwa, tutaj zaczyna się tak naprawdę spacer po Starym Mieście. My, jak widzieliście, trochę spacerowaliśmy po tej części takiej bardziej zamieszkałej, trochę po tym Starym Mieście, także tutaj mogliście trochę więcej zobaczyć. Ale sama wioseczka bardzo nam się podoba. I teraz jeszcze idziemy tutaj na lunch. Taki szybki, bo yy, za chwilę wybieramy się na kolejne wioski albo na jezioro. Jeszcze nie zdecydowaliśmy, bo jest dość późno. A oczywiście tak nas, tak jak mówiłam, wciągnęła ta wioska, że spędziliśmy tutaj więcej czasu niż było planowane. Ale warto. Mozaiko Cafe poleciła nam to pani w informacji turystycznej. Wygląda ślicznie i po drugiej stronie jest amfiteatr. Od razu podejdę Ten amfiteatr jest taki malutki, ale jest zaznaczony na mapie jako coś ciekawego. No ale jest taki malutki, malutki. I masa kotów. No ale to wszędzie tutaj. Jedzenia jest dużo więcej niż się spodziewaliśmy. Zamówiliśmy po prostu club sandwich i gyrosa. Jak widzicie, porcje są ogromne. A pod naszymi nogami... Gdzie jesteś? Tutaj. Już czeka mały sęp. Jedzenia było jak zwykle zdecydowanie za dużo, także trochę nas to pokonało. Na przyszłość musimy pamiętać, żeby brać jedno. Zawsze to mówię i zawsze zapominamy, bo jesteśmy bardzo głodni i wydaje nam się, że te dwie porcje to będzie okej. Ja patrzę trochę w bok, bo jestem cały czas nawigatorem. Skręć w prawo. Tu jest prawo w ogóle? Jest, ale masz znak stopu. Eee, jedzenie takie no barowe bardzo, ale spoko generalnie. Koty były fajne, tylko że jeden nas podrapał, bo był strasznie agresywny i bardzo chciał jeść. Wiecie, z tymi kotami w Grecji to jest taka smutna trochę historia. dziewięć kilometrów prosto, więc na razie spoko. To jest taka smutna historia, aczkolwiek tak jak mówiłam, te tutaj są takie w miarę zadbane, no ten był taki troszeczkę chorutki, ale to jest zawsze takie, takie, taka wewnętrzna walka we mnie, czy karmić te koty, czy nie karmić, bo z jednej strony mam świadomość, że dokarmianie tych kotów to nie jest nic dobrego, bo one nie powinny jeść takich rzeczy, a z drugiej strony mam świadomość, że jeżeli one nie zjedzą tego, to one nie zjedzą najpewniej nic. Albo tam ktoś im sypnie jakąś suchą karmę czasem. Także ja nigdy nie wiem do końca, jak się zachować, no teraz tam troszeczkę mięska zawsze im daję, ale zawsze staram się to mięsko dać tak, żeby ono było czyste, bez żadnych panierek, bez żadnych y, tłuszczy, bez żadnych sosów i tak dalej. Więc y, wydaje mi się, że może to jest mniejsze zło, nie wiem. Jedziemy teraz w kolejne miejsce. Nie wiem, czy nie zrobimy z pięciu wiosek trzech, bo na razie jedziemy do trzeciej, a jesteśmy już bardzo zmęczeni, a jeszcze chcemy jechać nad jezioro. Więc pojedziemy teraz do tej trzeciej wioski. Potem udamy się nad jezioro i zdecydujemy, co dalej. Czy te kolejne dwie zrobimy w drodze powrotnej, czy nie. Zobaczymy, no spontan to spontan. I tak mamy dosyć zaplanowany dzień jak na ten wyjazd, więc jest ok. Bardzo nam się podoba póki co, ale ciepło daje się we znaki, bo jest męcząco gorąco po prostu. A wtedy wiecie, no automatycznie to zwiedzanie jest takie trudniejsze. Swoją drogą jakieś paskudne chmury wychodzą, zaraz wam pokażę kamerę na drugą stronę.
Never had the forbidden fruit. Never drank from the fountain of youth. Ooh, what a day, what a life.
Dotarliśmy już na miejsce i teraz wyświetla wam się wielka nazwa tej wioski, tego miasteczka, tej miejscowości, może tak powiem, której nie potrafię wymówić, mimo że bardzo się staram. Są leżaczki do wypożyczenia, plaża jest taka kamienisto, trawiasto, piaszczysta, tak trochę wszystko tutaj jest. Ale to, co w tym miejscu jest najciekawsze i w zasadzie po co tutaj przyjechaliśmy, jest tam, macie teraz na wprost. To jest kapliczka, do której można dojść tutaj po kamieniach, jak widzicie. Więc przejdziemy się tam na sam koniec, żeby tę kapliczkę zobaczyć z bliska. No i myślę, że sama miejscowość ma bardzo przyjemny taki klimat. No, co tu dużo mówić, taki kurort, wiecie, wakacje, ale z bardzo pięknym widokiem z tyłu na góry.
Droga nie jest trudna, ale trzeba uważać. No i tak wyczuwać te kamienie. Co prawda dotychczas zachwiały mi się może ze dwa. Są jednak dość dobrze udeptane przez ludzi. To jednak dobrze warto, to jednak warto dobrze pod nogi patrzeć. O, coś akurat tam wypływa. Bardzo fajny klimat tutaj jest i taki zapach wody, wiecie, taki trochę śmierdzący, ale ja lubię, bo kojarzy mi się z wakacjami. Chyba nie zobaczycie, ale tu jest krab. O tu. Dużo tu jest krabów ogólnie. Więc widzimy, jak przemykają i uciekają przed naszymi stopami. Już prawie jesteśmy na miejscu, a droga zajęła dłużej niż się spodziewałam, mówiąc szczerze. To jest taka kapliczka z prawdziwego zdarzenia. Zobaczcie, święte obrazki i takie, takie. I można zostawić świecę. Smażymy się i prażymy. Wszystko w ogóle włosy się tam nie kleją. Jest naprawdę bardzo gorąco. E, dlatego od... E, nie będziemy zwiedzać miasteczka, o tak powiem, wioseczki tutaj. Bo myślę, że taki kurort nas nie za bardzo już teraz interesuje. Chcemy jechać dalej. Także zobaczyliśmy to, co najważniejsze. Tutaj jeszcze sobie chwilę pochodziliśmy. E, i jedziemy w końcu nad jezioro Kournas? Tą nazwę pamiętam. <laughs> Bez problemu udało nam się znaleźć miejsce parkingowe, ale najlepsze jest to, przypominam, mamy automat. Pod tą górkę, pod tą górkę, którą tutaj widzicie, zgasł. Po prostu masakra jest to auto. <laughs> Knajpki, knajpki, tak jak wszędzie. Tutaj w krzaczorach ukry-, ukryte są leżaki, można sobie pewnie jakoś wynająć. A tutaj mamy piękne jezioro Kournas. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Jest przepięknie. Góry, jezioro, no ja, prawie jak w Szwajcarii, ale jednak no, te góry są inne, więc dla nas jest, dla nas jest to całkiem nowy widok. Mnie się bardzo podoba.
Yesterday, there was sun and there was rain. Beauty
Zawsze chciałam iść na takie spa, gdzie małe rybki zjadają mi coś ze stóp i tutaj płyną małe rybki do moich stóp i w ogóle nie wiem, o co chodzi, czemu one podpłynęły tak blisko. Mam nadzieję, że nie będą mi zjadać stóp, ani że ich nie zdepczę. W ogóle sorry, że wam ciągle pokazuję stopy na tych vlogach, ale tak mi jest łatwiej kręcić. A tutaj normalnie rybki mi zjadają stopy. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czy to higieniczne tak w naturze. Ale uciekam stąd. Nie jedzcie mnie już. Żegnam się z wami dzisiaj z samochodu. Uznałam, że nie będę już was zabierała do hotelu, bo w sumie nie ma po co, codziennie żegnamy się, prawie codziennie żegnamy się tam. Także dzisiaj możemy sobie darować. My jedziemy teraz do hotelu się ogarnąć, pewnie jeszcze sobie wyjdziemy gdzieś na miasto do Chanii, zrobię jakieś zdjęcia. Kto wie, może nakręcę jeszcze jakieś ładne ujęcie, to wam je puszczę za chwilę. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Nam ten dzień podobał się bardzo. Nie zrobiliśmy pięciu wiosek, przyznaję się, zrobiliśmy trzy. Ale i tak jestem zadowolona, bo w sumie cały dzień na to zszedł, więc wszystko, co chcieliśmy, prawie wszystko udało się zrealizować. Widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Ja cały czas przypominam, że jest to osiem dni na Krecie i osiem vlogów z Krety. Padło wyzwanie i to wyzwanie jest realizowane. Jeżeli wam się podoba, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji pod moim kanałem, na moim kanale w zasadzie. I przypominam, że nie jest to przewodnik, nie jest to, nie są to filmy informacyjne, to są po prostu vlogi z naszych wakacji. Dlatego proszę was o zrozumienie, <laughs> że nie są takie idealne i nie dowiecie się tutaj wszystkiego o Krecie. Dzięki bardzo i do zobaczenia jutro. Cześć!